Ale wy tam z tyłu również, panowie. Ała. I tak trzymać. Czego brakuje ci w pochmurne polskie dni, gdy ciągle mży lub pada? W kraju, gdzie wieczny niż odmierza twoje sny, ze słońca cię okrada. Co byś naprawdę chciał, gdy zimy biały szał przemrozi cię do kości? Co mógłbyś serio chcieć, aby przez chwilę mieć parę chwil radości? Dwie morgi słońca. I moi drodzy, jedziemy. Na nich pomarańczy gaj, tam już bez końca. Śpiewać możesz baju, baj. I moi drodzy, tak jak nasi politycy, uwaga. Baju, baju, baj. W tym jesteśmy dobrzy, uwaga. Baju, baj. A ta strona? Baju, baju, baj. No bardzo ładnie tam, bardzo ładnie. Baju, baj. I teraz wszyscy, come on. Baju, baju, baj. Baju, baj. Baju, baju, baj. Baju, baj. Ach, gdzie są one, gdzie słoneczne morgi dwie, gdy wreszcie wywędrujesz z kraju, gdzie burak pan pleni się ponad stan i ziemniak mu wtóruje. Nie odziedziczysz ich, nie leżą koło twych, w pobliżu Kielc czy Mławie. Czasem już blisko jest lipiec ma hojny gest, ale to jest no prawie. I wiemy co, uwaga, dwie morgi słońca.
I wszystkie rączki, come on. Na nich pomarańczy gaj. Dziękuję ładnie. Tam już bez końca śpiewać możesz bye, bye. Jeszcze raz. Dwie morgi słońca, na nich pomarańczy gaj. Tam już bez końca śpiewać możesz bye, bye. I bajamy wszyscy. Bye, bye. Ale głośniej, moi drodzy, głośniej. Bye, bye. Bye, bye, bye. Bye, bye. I teraz wszystkie rączki do góry, uwaga. Bye, bye. Bye, bye, come on, wszyscy. Bye, bye. Bye, bye, bye. Bye, bye. I teraz uwaga, wy śpiewacie. You bye. Come on. Bye, bye, bye. Spróbujmy wszyscy razem, wszyscy. Bye, bye. I rączki. Bye, bye, bye. Bye, bye. Ta strona troszkę lepiej, come on. Bye, bye, bye. Bye, bye. Bye, bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often I could have. Little Things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. If I make you feel second best, girl, I'm sorry I was blind. You were always on my mind. You were always on my mind. Tell me that your sweet love never died. Give me one more chance to keep you satisfied, satisfied. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. If I make you feel second best, girl, I'm sorry I was blind. You were always on my mind. You were always on my mind. You were always on my mind.
You were always on my mind.
Dobry wieczór, Ilona Małek.
I Marcin Pawlak.
Bardzo serdecznie jeszcze raz witamy z Urzędu Marszałkowskiego, gdzie dziś po raz pierwszy zostaną wręczone pierwsze w historii Podkarpacia Złote Lwy Podkarpackie.
To nagroda ustanowiona przez Telewizję Rzeszów, a promuje ludzi, którzy są nieprzeciętni, swoimi działaniami zmieniają wizerunek województwa.
Pomysł ich uhonorowania poparł marszałek województwa podkarpackiego Mirosław Karapyta. Konkurs wsparli także przedstawiciele firm, rektorzy wyższych uczelni, naukowcy oraz ludzie kultury.
A Telewizja Rzeszów, organizując ten konkurs, współpracowała z lokalnymi czasopismami.
Echo Rzeszowa, Korso Kolbuszowskie, Nowe Podkarpacie, Sztafeta.
Korso, Nasz Dom Rzeszów, Obserwator Lokalny i Życie Podkarpackie.
Ich przedstawiciele zgłaszali swoich kandydatów do statuetek Złotego Lwa.
A ta statuetka ma charakter wyłącznie honorowy i przyznawana jest w kategoriach osobowość roku, osiągnięcia gospodarcze i naukowe.
Mówiąc o statuetce, chcemy wspomnieć o Adamie Przybyszu, rzeźbiarzu z Sanoka.
W skład kapituły weszli ludzie o uznanym autorytecie społecznym, naukowym, gospodarczym i kulturalnym. Wśród nich znaleźli się rektorzy i profesorowie wyższych uczelni.
Chcemy przybliżyć teraz Państwu, jakimi kryteriami kierowała się kapituła, decydując o tym, kto zostanie laureatem pierwszych w historii Podkarpacia Lwów Podkarpackich.
Znaczeniem i rolą osiągnięć kandydata dla województwa.
Przełamywaniem schematów myślenia na rzecz zmiany oblicza regionu.
Innowacyjnością przedsięwzięć.
Wagą i znaczeniem odniesionych sukcesów dla Polski i Podkarpacia.
Wpływem na poziom życia.
Trwałością przedsięwzięć, znaczeniem społeczno-gospodarczym i kulturowym dla rozwoju Podkarpacia.
Działalnością z poszanowaniem etyki i prawa.
W pierwszym etapie każdy mógł zgłosić swojego kandydata. Wśród 49 zgłoszonych osób kapituła wybrała po trzech w każdej kategorii.
I poznamy tych laureatów już niebawem. Ich nazwiska są teraz skrzętnie skrywane w kopertach, one są zalakowane, więc myślę, że już niedługo poznamy laureatów.
Będziemy po kolei te koperty otwierać, ale swojego czwartego Złotego Lwa Podkarpackiego przyznaje także publiczność tej nagrody, a więc telewidzowie, czytelnicy oraz internauci. Mogli oni głosować na stronie internetowej, ale także mogli głosować poprzez kupony, które były drukowane przez czasopisma, z którymi współpracujemy.
Konkurs wspiera marszałek województwa. Niestety pan marszałek jest w Kanadzie, ale my rozmawialiśmy z nim przed wylotem.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi przykro, że nie mogę być dziś z Państwem na uroczystej gali wręczenia statuetek Złotego Lwa Podkarpackiego, ale zapewniam, że jestem z Państwem obecny myślami, zwłaszcza ze wszystkimi laureatami plebiscytu i wszystkimi nominowanymi do nagrody. To pierwsza edycja Nagrody Złotego Lwa Podkarpackiego. Cieszę się, że samorząd województwa razem z Rzeszowskim Oddziałem Telewizji Polskiej jest organizatorem tego prestiżowego konkursu. Wierzę, że statuetki Złotego Lwa przyznawane przez kapitułę oraz widzów i czytelników staną się na Podkarpaciu najbardziej pożądanym wyróżnieniem, bo będą poświadczeniem pracy ważnej i potrzebnej dla całego regionu. Statuetki Złotego Lwa nawiązujące do herbu województwa podkarpackiego i symbolizujące siłę i hart ducha będą trafiać do osób, których śmiałe wizje, umiejętność przełamywania schematów, a także przedsiębiorczość, wiedza i doświadczenie sprawiają, że są liderami w swoim środowisku i motywują innych do działań na rzecz rozwoju regionu. Dzisiaj nagrodę otrzymają cztery pierwsze osoby. Cieszę się, że mogłem brać udział w pracach kapituły i współdecydować o przyznaniu statuetek. Wybór był niezwykle trudny. Nie będę zdradzał wyników, ale już w tej chwili gratuluję nagrodzonym, życząc, aby ta statuetka, będąca uhonorowaniem ich działań, dawała siłę i wsparcie pracy codziennej. Wszystkim Państwu życzę wielu artystycznych wrażeń podczas gali finałowej i miłej zabawy.